Cześć, dzisiaj przyszykujemy placek po węgiersku. Będziemy potrzebowali zrobić gulasz węgierski. Do tego kilogram karkówki, którą sobie pokroję w kostkę. Hmm? Powiedział w kostkę, a kroi w plastry. A? Co za typ. Dylo, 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 dylo. I kroimy w kostkę. Mięso mamy pokrojone. Odkładam sobie na jakiś talerzyk. Teraz pokroję sobie cebulę w piórka. Sobie pokroję, a jak? To nam niepotrzebne. Cebulę też odłożę w jakieś naczynie sobie. Jedna duża cebula. I dwie papryki, które pokroję w kostkę. Wytrzebię pestki. I kroimy. A wróć kostka, wyszły paski. Też będę odkładał ją do naczynia. A co?
Ok, główne składniki mamy. Mniej więcej. Jeszcze jedną papryczkę większą chili sobie pokroję. Razem z pestkami, bo lubię pikantne. Już nic nie będę czyścił. A jak po węgiersku, to ma być pikantne. Dodaję ją do papryki. O. Przestawiam składniki i zaczynamy przedstawienie. Rozgrzewam garnek. Od razu podleję olejem. Garnek nam się rozgrzał. Wrzucam naszą karkówkę, którą będziemy musieli obsmażyć. Na razie jej niczym nie doprawiam. Rozgrzeję sobie patelnię i przesmażę pozostałe składniki. Jakbym dodał je teraz do mięsa, to one nam się podduszą, ugotują, a nie podsmażą. A nie o to nam chodzi. Patelnię podlewam olejem. Patelnia nam się rozgrzewa, w międzyczasie pokroję sobie ząbek czosnku. Dosyć drobno. I niech oczekuje. Ok, patelnia myślę, że się rozgrzała. Zaczynam od cebuli. To już też nam niepotrzebne. Cebula nam się podsmażyła. Dodaję ją do naszej karkówki, która już się powoli zaczyna dusić. Patelnię znowu podlewam olejem delikatnie i przesmażę paprykę. I dodam nasz ząbek czosnku, który wcześniej ściekałem. Teraz doprawię delikatnie solą. Delikatnie. I pieprzem. Papryką słodką i ostrą.
Papryka nam się przesmażyła. Dodaję do garnka. Patelnię gaszę. Podlewam teraz bulionem drobiowo-wołowym. I to na wolnym ogniu musi nam pochodzić około czterdziestu minut. Wtedy będę go wykańczał. Karkówka nam już się poddusiła. Zaleję nasz gulasz przecierem pomidorowym. I ostatecznie doprawię pięćset mililitrów. Zamieszamy jakąś łyżeczką zmytą. To później nie będę musiał brudzić. Zwiększam ogień. On się nam zagotuje. A w międzyczasie rozgrzewam sobie patelnię i będę smażył placek. O! Patelnia nam się rozgrzewa. Zobaczę, co potrzeba do smaku. Na pewno ostrości. I tylko ostrości. Chociaż wcale nie tak dużo. A ostrości? No. Sambalem dodamy. Myślę, że jedna taka łyżka w zupełności wystarczy. Tum, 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 tum. No, akurat placek nam się usmaży. Gulasz nam się jeszcze troszeczkę zredukuje. Nie będziemy musieli go niczym zagęszczać. Patelnia nam się rozgrzała. Wlewam olej. I idę po nasze ciasto. Ciasto niepotrzebne. A co? Udało się. Jak ja to fachowo zrobiłem. Hm.
I spróbujemy. Gulasz zajebisty. Placek nam się usmażył. Będziemy wykańczać, jak wyłączę gaz. Pod naszym gulaszem też już wyłączam. Dodam tylko troszeczkę natki zielonego, żeby było. O, proszę. No to składamy nasz placek. Nakroję go tutaj delikatnie w połowie. Łatwiej nam będzie go złożyć. Tak po prostu zgniotę nożem. Idę po gulasz. I zamykam placka. Mhm. Na wierzch ląduje łyżka kwaśnej śmietany. Zielonym dookoła. Placek gotowy, życzę smacznego.